To nie film, to nie gra. To Polak, który może odmienić losy ludzkości. Sławosz Uznański-Wiśniewski to Polak, który wybiera się w kosmos. Nie po to, jak to ostatnio popularne, żeby robić selfiki, zdjęcia i kręcić teledyski, ale po to, żeby eksperymentować i wynieść polską naukę na orbitę kosmiczną. Na pokładzie I S S, czyli Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, przeprowadzi serię eksperymentów, które będą dotyczyły i sztucznej inteligencji, i badania organizmu na warunki przetrwania w kosmosie, ale będzie też przeprowadzał jeden polski eksperyment, który jest dziełem trzech polskich uczelni. Chodzi o drożdże piekarskie, ale nie takie, jakie kojarzymy z kuchni, tylko chodzi o drożdże wzbogacone o gen niesporczaka, jeden z najbardziej odpornych organizmów na Ziemi. Polscy naukowcy ze Szczecina, Katowic i Poznania przygotowywali ten eksperyment dla NASA, gdzie będziemy poddawać badaniu te drożdże na bombardowanie promieniowania kosmicznego, na wszelkie kosmiczne czynniki, a wszystko to ma na celu sprawdzić, czy jesteśmy w stanie na przykład na Księżycu bądź na Marsie wyhodować z tego żywe organizmy, czy jesteśmy w stanie z tego stworzyć leki, tlen, biopaliwa lub żywność. To może być prawdziwy przełom. Ale to nie wszystko. Sławosz Uznański sprawdzi także, jak reaguje i jak zachowuje się ludzki organizm w kosmosie, jak reaguje na długotrwały pobyt w przestrzeni kosmicznej, a jest to podstawą, jeżeli chcemy w przyszłości wysyłać ludzi nie tylko na Księżyc, nie tylko na Marsa, ale być może i za Układ Słoneczny. To już nie wizja, to już nie science fiction. To dzieje się naprawdę. Polacy zmieniają kosmos. A ty co o tym wszystkim sądzisz? Czy podoba ci się rozwój kosmosu? Ja jestem Geek, zapraszam cię do komentowania i do obserwowania. Cześć!